Ej, na WF-ie nagle pojawił się Marcin. Gość tak wysoki, że gdyby kichał, to chmury by parowały. Wchodzi z miną: wynalazłem NBA na lekcji plastyki. Ego wypchane jak piórnik przed 1 września. My myśleliśmy, że to nowy nauczyciel na zastępstwie, a on zdążył zrobić kozioł, kozioł, zwód, przybicie sobie piątki i jeszcze selfika, zanim zdążyliśmy powiedzieć orlik. Najpierw wrzucił nam mini lekcję. Tutaj powstał mój fadeaway, a tam wymyśliłem pick and rolla, kiedy wy jeszcze uczyliście się czytać literkę R. Koleś chwalił się tak głośno, że kosz sam wytrzeszczył obręcz. Potem odpalił telefon i zaczął oceniać memy o sobie z TikToka, tłumacząc, dlaczego każdy zasługuje na jego autograf. Serio, jest taki trend. Sprawdźcie. Gortat ocenia memy. Beka na maksa. Kiedy rzucił trzy wsady pod rząd, woźny Zenek krzyknął, że niszczy sprzęt od PRL-u, więc Gortat podpisał tablicę, by wartość wzrosła.